Ministerstwo Sprawiedliwości po wielu latach oczekiwania przygotowało w końcu projekt ustawy frankowej. Przewiduje ona wiele zmian, które przede wszystkim mają na celu usprawnienie długich postępowań sądowych, z którymi aktualnie mierzą się frankowicze. Przewiduje m.in. możliwość wydawania przez sądy wyroków na posiedzeniu niejawnym, bez odbywania jakiejkolwiek rozprawy w toku postępowania sądowego. Poza tym zmiany przewidują też możliwość przesłuchiwania stron na piśmie, a także zmiany uprawniają referendarzy sądowych do podejmowania wielu czynności, co powinno skutkować umożliwieniem szybszego rozpoznawania spraw przez sędziów. Projekt ustawy budzi wiele kontrowersji, ponieważ przez jednych jest oceniany pozytywnie, natomiast przez niektóre osoby negatywnie.
No tak, myślę, że przede wszystkim projekt ustawy frankowej jest bardzo spóźniony, bo można było problem spraw frankowych rozwiązać wcześniej na różne sposoby. Aktualnie, kiedy już prawie wszyscy, czy zdecydowana większość frankowiczów znalazła się w sądzie i rzeczywiście te postępowania się trochę przytkały, no, procedowanie teraz projektu wydaje się mocno spóźnione, to po pierwsze. Ale przede wszystkim ja również raczej jestem wśród tych osób, które widzą więcej mankamentów niestety tej ustawy niż plusy, które za sobą niesie. No ale po kolei, może rozłóżmy na czynniki pierwsze te zmiany, które są projektowane, bo podkreślmy, że ustawa frankowa jest dopiero na wczesnym etapie legislacyjnym, to znaczy dopiero powstał jej projekt, jeszcze nawet nie był procedowany przez Sejm, także to, czy ona wejdzie w życie i w jakim kształcie, a także kiedy, no to jest pytanie otwarte i myślę, że no tutaj przynajmniej kilka miesięcy minie jeszcze, zanim w ogóle ten projekt gdzieś znajdzie się na jakimś końcowym etapie procesu legislacyjnego. Także może w tym roku wejdzie w życie, ale jeśli już, to pytanie właśnie w jakim kształcie, no tego wszystkiego nie wiemy. Dzisiaj sobie myślę w czasie tego spotkania omówimy po prostu te założenia, które w projekcie się znalazły, a to, czy one ostatecznie wejdą w życie, nie, w jakim kształcie, kiedy, to jest pytanie otwarte.
Chyba taką jedną z najważniejszych zmian, które wprowadza ten projekt ustawy, to zmiana, a w zasadzie powrót do orzecznictwa tak zwanej teorii salda. Projekt ustawy przewiduje, że jeżeli w toku postępowania przed sądem pierwszej instancji bank złoży taki wniosek o rozliczenie umowy kredytu, to wówczas sąd, wydając wyrok, dokona rozliczenia wzajemnych roszczeń pomiędzy kredytobiorcą a bankiem. W związku z tym skutkować to będzie tym, że w wyroku sąd poza ustaleniem nieważności umowy kredytowej będzie zasądzał jedynie nadwyżkę na rzecz kredytobiorcy lub niedopłatę na rzecz banku, jeżeli jeszcze takowa występuje.
Mhm. No to jest jakby taki idealny przykład tego, jak ustawodawca jest spóźniony, bo pamiętamy przecież to, czy pozwy w sprawach frankowych powinny być wnoszone w teorii salda, czy teorii dwóch kondykcji. To był chyba największy dylemat w 2019, 2020 roku, w 2021 roku Sąd Najwyższy, przypomnijmy, w dwóch uchwałach zresztą przesądził o tym, że kredytobiorca powinien dochodzić zwrotu całej należności, którą wpłacił do banku, a bankowi przysługuje niezależne roszczenie o zwrot. I to był 2021 rok, a znajdujemy się 4 lata później i w zasadzie ustawodawca chciałby, żeby jednak w teorii salda rozliczać te umowy. Pytanie, gdzie był ustawodawca 5 lat temu, 4 lata temu, czy w momencie, kiedy Sąd Najwyższy wydał uchwałę. No ale tak, no teoria salda wydaje się, że jest to rozwiązanie, które rzeczywiście pozwoliłoby wyeliminować te pozwy zwrotne ze strony banków i rzeczywiście zamknąć całą sprawę frankową w jednym procesie. Pytanie, czy jeszcze jakie to będzie miało skutki na przykład w zakresie odsetek, bo ja się tutaj tego obawiam, bo jeżeli w tym momencie kredytobiorca wniósł swoją sprawę do sądu i dochodzi odsetek, które sądy już zasądzają na rzecz kredytobiorców, a bank do tej pory nie robił nic, a dzięki ustawie będzie miał możliwość złożenia wniosku o rozliczenie umowy, to jest wysokie ryzyko moim zdaniem. Ustawa tego nie reguluje, ale obawiam się, że skończy się to tym, że jednak te odsetki kredytobiorcom znowu będą kasowane, tak jak wcześniej przez zarzuty zatrzymania czy oświadczenia, które kredytobiorcy zmuszeni byli składać i sędziowie tych odsetek im nie zasądzali. Także jest to taka chyba ukryta opcja na to, żeby no, jednak pójść trochę na rękę bankom i uratować im te odsetki, których nie będą musiały ostatecznie płacić.
A propos odsetek, to zmiany w tej ustawie przewidują również możliwość podnoszenia przez pozwanego, czyli bank, zarzutu potrącenia w zasadzie na każdym etapie postępowania. W tej chwili przepisy nakładają na stronę pozwaną termin w tym zakresie, natomiast ustawa frankowa ma tutaj ten termin znieść i tak naprawdę bank na każdym etapie, czyli nawet po kilku lat od momentu wszczęcia przez kredytobiorcę procesu, będzie mógł podnieść zarzut zatrzymania, który niestety też może skutkować właśnie niezasądzeniem na rzecz kredytobiorcy należnych mu zgodnie z orzecznictwem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej odsetek za opóźnienie.
Dokładnie tak. Także znowu kolejne rozwiązanie, które jednak ratuje banki w zakresie tych odsetek. A przypomnijmy, że ten termin, który aktualnie obowiązuje na podnoszenie przez banki zarzutów potrącenia w procesie, to jest 2 tygodnie, prawda? 2 tygodnie od momentu, kiedy bankowi doręcza się pozew. I jeżeli bank najpóźniej w odpowiedzi na pozew, prawda, taki zarzut potrącenia powinien podnieść. Także znowu jest otwarta szeroko furtka dla banków do podnoszenia zarzutów potrącenia, a podniesienie tego zarzutu no, wygeneruje, umówmy się, nie mówimy nawet o milionach, tylko o miliardach oszczędności na bazie odsetek, których ostatecznie kredytobiorcy nie uzyskają.
Tak, poza tym też projekt tej ustawy nie przewiduje żadnych w zasadzie regulacji na temat tego, co miałoby się dziać z kosztami zastępstwa procesowego, czy w ogóle kosztami całego postępowania sądowego w przypadku podniesienia przez bank takiego zarzutu potrącenia, no i późniejszego uwzględnienia go przez sąd.
No tak. I to jest niestety jedna z kolejnych rzeczy, które uderzają w konsumentów. Chociaż no, Rzecznik Praw Obywatelskich zwrócił na to uwagę w uwagach do projektu ustawy, który przesłał do Ministerstwa Sprawiedliwości, ażeby te kwestie kosztów w tym projekcie doprecyzować. Bardzo słusznie, ponieważ no, kredytobiorcy zawsze przed wytoczeniem powództwa przecież wzywają bank do dobrowolnego rozliczenia się z nieważnej umowy. Bank zawsze stoi na stanowisku, że umowa jest ważna, nie chce się rozliczać i kredytobiorca nie jest tak, że ma ochotę pozywać bank, tylko jest do tego zmuszony. Czyli kredytobiorca angażuje prawnika, ponosi koszty sądowe, kieruje sprawę do sądu, następnie sąd przyznaje mu rację, stwierdza, że ta umowa jest nieważna, należy ją rozliczyć, ale koszty prawdopodobnie będą zniesione z uwagi na to, że bank ma swoje roszczenia o zwrot kapitału i no niestety w niektórych sprawach to się już dzieje. Już dzieje, gdzie Banki wnoszą na przykład powództwa wzajemne, mimo tego, że przecież zmusiły kredytobiorcę do wystąpienia do sądu, to ostatecznie, kiedy sądy rozstrzygają te sprawy albo łączą te sprawy, gdzie kredytobiorca pozwał bank, a następnie bank pozwał kredytobiorcy, to te koszty są znoszone. Dobrze byłoby, gdyby ta kwestia kosztów w końcu znalazła swoje jakieś ustawowe uregulowanie. Kto ponosi koszty takiego procesu? Przypomnijmy, który rozpoczął się z uwagi na to, że umowa, wzorzec umowy przygotowany przez przedsiębiorcę, czyli przez bank, który został podpisany przez bank i konsumenta, zawiera klauzule niedozwolone. No to oczywiste jest chyba, kto te koszty powinien ponosić.
Zgadza się. Poza tym projekt ustawy ma dotyczyć jedynie frankowiczów. Nie będzie więc, nie będą więc mieć zastosowania te przepisy dla eurowiczów, dolarowiczów czy osób, które posiadają kredyty w innych walutach obcych. Na ten moment.
Chociaż, przepraszam, że wejdę Ci w słowo, ale powiem szczerze, że w kontekście tych odsetek, które mają te przepisy, że tak powiem, kasować dla frankowiczów, myślę, że będąc dolarowiczem czy eurowiczem cieszyłbym się, że te przepisy ustawy nie obejmą mojej sprawy, bo no, tak jak rozmawiamy, rzeczywiście to w tym zakresie te przepisy rzeczywiście raczej będą uderzać w kieszenie konsumentów, aniżeli im pomagać.
No tak, ale nie zostanie osiągnięty ten cel w postaci przyspieszenia tych postępowań sądowych.
Pytanie, czy ten cel w ogóle zostanie osiągnięty, bo możemy przejść do tych rozwiązań, które wydają się korzystne i które mogą zadziałać, a czy rzeczywiście tak będą, to zobaczymy. Co byś wskazała jako te rozwiązania, które mogą działać na korzyść kredytobiorców?
No myślę, że przekazanie części tych czynności, które w tej chwili są podejmowane przez sądy na referendarzy, no to faktycznie może przyspieszyć pewne czynności. Natomiast wydaje mi się, że powodem przede wszystkim tego, że te postępowania sądowe tak długo trwają, to są braki kadrowe w sekretariatach wydziału, a nie w postaci ilości sędziów, którzy te sprawy rozpoznają, bo przecież te postępowania jednak są powtarzalne. Większość umów ma dokładnie taką samą treść. Myślę też, że niekoniecznie pomysł z wydawaniem wyroków na posiedzeniu niejawnym przyspieszy nam procedowanie tych spraw, ponieważ już nawet w tej chwili niektórzy sędziowie kierują sprawy na posiedzenia niejawne. No i w praktyce wygląda to w ten sposób, że czasem dłużej czeka się właśnie na wyrok wydany na posiedzeniu niejawnym niż na sam termin rozprawy.
Mhm.
Zmiana dotycząca możliwości przesłuchania stron na piśmie, ją oceniałabym akurat pozytywnie, no pod warunkiem tego, że właśnie sekretariaty wydziałów będą w stanie sprostać temu zadaniu i będą w stanie sprawnie wysyłać zobowiązania na przykład do złożenia listy pytań, później zobowiązanie do złożenia odpowiedzi przez stronę.
W pełni się z tobą zgadzam. Zobacz, mamy przecież takie sprawy, gdzie no, może sądy nie przesłuchiwały stron, ale na przykład świadków na piśmie i no, te przesłuchania trwały bardzo długo, bo zanim sąd zakreślał stronom termin na złożenie tych pytań, te pytania zostały przez stronę składane i zanim później one zostały wysłane do świadka, to czasem mijały miesiące, długie miesiące, po czym te zeznania wracały do sądu, albo nie wracały, bo czasem się tak zdarza, że świadek nie odebrał pisma, z jakichś innych przyczyn nie odpowiedział na te pytania. I później, zanim sąd podjął jakiekolwiek czynności, na przykład związane z wyznaczeniem terminu rozprawy albo z wyznaczeniem posiedzenia niejawnego, żeby zamknąć taką rozprawę, a wcześniej musiałby zobowiązać strony do zajęcia stanowiska na piśmie, to też mijały, mijały miesiące. W związku z czym zgadzam się z Tobą, że tak naprawdę głównym czynnikiem ograniczającym tempo procedowania spraw są braki kadrowe. Bo nawet to, jak wspomniałeś wcześniej, wyposażenie referendarzy w dodatkowe kompetencje co do czynności, które mogą podejmować, nie rozwiązuje problemu, jeśli ci referendarze przecież i tak mają ręce pełne roboty. To nie jest tak, że oni czekają i chętnie by pracowali, tylko nie mogą, bo im przepisy zabraniają. Oni wykonują masę czynności na bieżąco. To po prostu skala tych spraw i niewydolność administracji sądowej, myślę, są tutaj przede wszystkim tym czynnikiem, który powoduje, że te sprawy trwają tak długo.
No, poza tym już w tej chwili w przepisach mamy możliwości przyspieszenia procedowania spraw. Myślę, że to głównie zależy od tego, w jaki sposób sędzia prowadzi dane postępowanie dowodowe i rozprawę. Jeżeli chce, no to ma takie możliwości w przepisach, które umożliwiają mu przyspieszenie procedowania tych spraw.
Pełna zgoda. To, co może ucieszyć te osoby, które jeszcze nie wnosiły sprawy do sądu, a które zamierzają ją wnieść, to jest pewnie to automatyczne zabezpieczenie. Ustawa przewiduje, że z mocy prawa osoby, które wniosą pozew do sądu w sprawach frankowych, będą mogły wstrzymać się od spłaty rat kredytu, a bank nie będzie mógł tej umowy wypowiedzieć ani czynić jakichkolwiek wpisów o zaległościach w rejestrach gospodarczych.
Chociaż myślę, że akurat udzielanie zabezpieczeń jest już dość powszechną praktyką. To rzeczywiście jednostki zupełnie wyjątkowo zdarzają się, które tego zabezpieczenia nie uzyskają, o ile wpłaciły do banku więcej niż w banku uzyskały, czyli ta kwota wpłaconych rat przewyższa kwotę wypłaconego przez bank kapitału. Na ten moment nie dotyczy to zazwyczaj tych kredytów, które były zaciągane na okres dłuższy niż lat 30, czyli 35, 40, nie wiem, czy 45 się zdarzają, chyba rzadko.
Rzadko.
Natomiast to i tak są dość wyjątkowe sprawy. W tych sytuacjach kredytobiorcy nie wpłacili najczęściej jeszcze do banku tego, co z banku otrzymali. Oni też zyskają możliwość, uzyskają to zabezpieczenie. Niemniej wydaje się, że oni i tak powinni pieniądze odkładać na to, że jak przecież sąd już orzeknie nieważność ich umowy, to będą musieli się z bankiem z tego kapitału rozliczyć, a skoro wpłacili mniej niż otrzymali, to będą per saldo na minusie, więc jakąś kwotę tą do uzupełnienia tej kwoty kredytu będą musieli uzbierać, prawda?
Tak, ustawa nie przewiduje możliwości w ogóle wyłączenia automatycznego zawieszenia obowiązku spłaty rat kredytu, a przecież nie wszyscy kredytobiorcy są tym zainteresowani.
Rezygnacji? No właśnie. To, co może ucieszyć niektórych i tutaj myślę, że może skłonić może do banki do tego, żeby nie wnosić bezzasadnych apelacji, jest natychmiastowa wykonalność wyroków sądu pierwszej instancji. I to jest zmiana, która mi osobiście się całkiem podoba, ponieważ mam wrażenie, że do tej pory też to, co skłaniało banki do wnoszenia apelacji, było to jednak odroczenie w czasie wykonania tego wyroku, jednak kapitał był po ich stronie, a czasem jak postępowanie apelacyjne trwało na przykład, czy trwa obecnie około 2 lat, no to to jest jednak spory, spory okres czasu. Natomiast w sytuacji, jeżeli te pieniądze będą musiały zostać już wypłacone na rzecz klienta po wyroku sądu pierwszej instancji, to mając perspektywę tego, że ten spór na 99% bank i tak przegra, to myślę, że 2 albo 3 razy zastanowi się bank w tej sytuacji, czy rzeczywiście tę apelację wnosić, czy nie wnosić. Myślę, że ta zmiana akurat w tym zakresie może spowodować znaczny spadek ilości wnoszonych przez banki apelacji.
Jest też zmiana, która ma zachęcić przede wszystkim banki do zawierania ugód z frankowiczami, ponieważ w przeciągu 6 miesięcy od dnia wejścia w życie tej ustawy, jeżeli kredytobiorca z bankiem podpisze ugodę, to wówczas sąd będzie zwracał całość opłaty od pozwu czy opłaty od apelacji. W szczególności tutaj będą zachęceni przede wszystkim banki którzy są już na etapie postępowania apelacyjnego. Tam wysokość tej opłaty od apelacji zazwyczaj wynosiła kilkanaście tysięcy złotych, nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Tak. 5% od tej kwoty, o którą toczy się spór, więc no czasami to były bardzo wysokie. I to samo dotyczy skarg kasacyjnych, prawda? Te sprawy, gdzie też skargi kasacyjne były wniesione, tam również banki będą miały szansę na uzyskanie zwrotu części wniesionej opłaty, która również wynosi tyle, co opłata od apelacji.
Możemy się więc spodziewać lawiny propozycji ugodowych ze strony banku.
Tak, jeśli ustawa frankowa wejdzie w takim lub podobnym brzmieniu jak obecnie, wydaje się, że banki nasilą oferty ugody adresowane do frankowiczów. No, trzeba przyznać, że te ugody są już teraz coraz lepsze, więc generalnie warto przyglądać się im. Do tej pory było tak, że do niedawna jeszcze, że kwestie zawierania ugód budziły pewne wątpliwości też natury podatkowej. Obecnie te kwestie są już, myślę, dużo bardziej klarowne. Jest już wiele interpretacji podatkowych wydawanych przez naczelników urzędów skarbowych, które są co do zasady korzystne dla kredytobiorców. Te ugody coraz częściej no, w swoim kształcie zbliżają się do tych rozliczeń, które można byłoby uzyskać w procesie, chociaż zazwyczaj jeszcze banki nie oferują rozliczenia tych odsetek, które mogą sobie kredytobiorcy naliczyć od kwoty dochodzonej przed sądem, ale no, tak jak powiedzieliśmy, jest też ryzyko tego, że tych odsetek kredytobiorcy często nie zobaczą, bo z uwagi na to, że coraz częściej banki właśnie potrącają swoje wierzytelności o zwrot kapitału z tymi wierzytelnościami dochodzonymi przez klientów, albo wnoszą pozwy wzajemne. No a jeżeli wejdzie w życie ustawa frankowa, która jeszcze umożliwi to rozliczanie umów przez sąd albo potrącanie aż do wydania wyroku przez sąd, to myślę, że rzeczywiście odsetki staną się już bardzo takie mało realne. Tak. Także tak, no zobaczymy. To są główne założenia tej ustawy. Nie wiem, czy coś byś jeszcze wzmiankowała, jeszcze jakieś.
Nie, chyba omówiliśmy wszystkie najważniejsze zmiany, które ta ustawa przewiduje.
Tak, także no, są to zmiany zarówno, które mogą wpłynąć korzystnie na kredytobiorców, jak i na ich niekorzyść. Można spodziewać się tego, że banki z pewnością z większą determinacją podejdą do ugód.
Także to jest proces jakiś prawdopodobnie nieuchronny, ale czy i w jakim brzmieniu ostatecznie ta ustawa wejdzie w życie, czas pokaże, tak jak mówiliśmy na wstępie. Jakby ten proces legislacyjny będziemy oczywiście obserwować na bieżąco. Jeżeli pojawią się jakieś nowe pomysły, zmiany w projekcie, na pewno będziemy je omawiać i dzielić się z Wami na bieżąco. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.